Siemano widzowie, w dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak hodować zioło. Na wstępie jeszcze chciałbym was zachęcić do zostawienia subskrypcji oraz polubienia na tym kanale i do użycia mojego kodu promocyjnego e, ukośnik promo XKacperX, ponieważ on daje fajne bonusy na początek. siedem dni V I P a oraz pięćdziesiąt tysięcy dolarów. Chcesz zagrać na Majesticu? To nic trudnego. Wchodzisz na stronę Majestic R P, naciskasz tutaj zacznij grać. Czy masz zakupione G T A pięć? Tak mam. Wybieracie serwer Warszawa, wpisujecie swój adres e-mail, login wymyślacie, hasło, powtarzacie hasło i wpisujecie tutaj mój kod XKacperX. A jeśli jesteście już zalogowani, ale nie wpisaliście żadnego kodu, wpisujecie ukośnik promo XKacperX. Otrzymacie za to siedem dni Platinum V I P a oraz pięćdziesiąt tysięcy dolarów, więc myślę, że to jest fajne, fajne na początek. A więc na starcie trzeba kupić nasiono green, można je kupić na rynku w tablecie. O, drogie jest tym razem, ale i tak kupimy. Kupujemy. Teraz trzeba odebrać je na rynku oczywiście. Bierzemy. Teraz musimy się udać na, pra na pracę rolnika, która się znajduje w Rapseed. Jak już dojechaliśmy tutaj na pracę rolnika, trzeba podejść do tego N P C ta i się przebrać za rolnika po prostu. Naciskamy E, E i naci-, naciskamy to. Następnie jeszcze trzeba kupić konewkę. Tutaj mamy, ja nie będę kupował, bo już ją mam. A następnie musimy się udać napełnić tę konewkę. Bo tutaj mamy taki zbiornik, na przykład w tym zbiorniku tutaj napełnimy. Wyciąg-, wyciągamy ją do ręki. Podchodzimy, naciskamy E. Polecam sobie jeszcze zbindować konewkę, będzie najlepiej. Pod jedynkę na przykład, tak jak ja. I teraz trzeba się udać na jakieś pole, na przykład na to, ale na tym nie będę sadził, bo to sadzenie jest nieregularne, więc lepiej na takim otwartym nie. Ja się udam na przykład tutaj. Teraz trzeba nasze nasionko wyciągnąć. A sadzenie jest bardzo proste, ponieważ wystarczy tylko wyciągnąć do ręki nasionko. I proszę bardzo, posadzone. I teraz musimy poczekać, jak wyrośnie. Są to jakby cztery etapy. Pierwszy etap to jest ten, potem jest etap małego krzaka, średniego krzaka i dużego krzaka. Jak jest duży, to już zbieramy.
I uważajcie, bo konewka lubi znikać, a jak zbierzecie za małego, to no, po prostu słabo wam poleci. Nic, albo je, jeden krzak tylko. Bez nasiona. Więc podchodzimy do niego z konewką w ręce i naciskamy E. I dalej czekamy. Znowu chce wody, więc podchodzimy i podlewamy. Tak samo. I czekamy. O, jak widzimy, wyrósł nam już średni krzak. Przedostatni etap. Jak widzimy, krzak już nam wyrósł, więc teraz chowamy konewkę, podchodzimy do niego i naciskamy E. Teraz będziemy mieli taką prostą minigierkę. Krzak już zebrany, jak widzicie. Tym razem pechowo, bo bez nasiona, ale nam poleciały dwa krzaki, które możecie sprzedać na rynku albo dać do kontraktu w rodzinie. Takie krzaki przeważnie chodzą od dwóch do dwóch i pół tysiąca, a nasiona od dziesięciu do piętnastu tysięcy. Więc możecie je sprzedać na rynku albo dać do kontraktu po prostu. Jeszcze tylko tak dopowiem, że możecie pięć takich nasion posadzić w jednym czasie. Więc, więc to byłoby na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Zapraszam do kolejnych. Cześć.